Witam Was wszystkich. W tym odcinku zaprezentuję Wam produkt HotBlood, Blood, Blood, Blood. Gorąca krew w każdym razie, firmy SciTec Nutrition. Jak widzicie, jest to mały sample, czyli taka próbka, którą dostałem do zobaczenia, jak ten produkt się sprawuje, jak działa. Jest to kompleksowy stymulant przedtreningowy w wersji 3.0. Jak widzimy, w środku w tej małej saszeteczce znajduje się 5 kapsułek o łącznej wadze 6,9 gram. I co tutaj o tym mogę powiedzieć? No tak, patrząc na skład, widzę, że no jest to dosyć ciekawy skład. Mamy tutaj, jak widzimy, multi-creatine matrix, czyli taki właśnie miks wszystkich kreatyn. Mamy tu monohydrat, cytrynian i inne tutaj formy kreatyny. Również jest taki specjalny HotBlood Complex. Jest to, jak domniemam, opatentowane przez właśnie firmę SciTec, jakieś takie zestawienie składników unikatowe, które właśnie nadaje całą tutaj sentencję temu produktowi. Muszę powiedzieć, że szkoda, że nie wiadomo, jaki jest skład poszczególnych składników, ale widzimy tutaj choćby L-argininę, beta-alaninę, ekstrakt z zielonej herbaty, co jeszcze, L-karnitynę w wersji wodorotlenku, dobrze myślę? Wodorotlenek? Chyba tak, w każdym razie HCl. L-karnitynę, co jeszcze tutaj jest ciekawego, ekstrakty z pestek grapefruita, czyli cóż, no czy jest to przedtreningówka pobudzająca? A, jeszcze widzimy, kofeina jest w ilości 300 mg na te 5 kapsułek. No nie jest to jakiś oszałamiający wynik, ale jak wiedzieliście może w moich poprzednich recenzjach, Active Lab ze swoją kofeiną w jednej tabletce ma 200 mg, czyli no tutaj 200 mg, czyli to tutaj oszałamiający wynik w tej gorącej krwi nie jest. Całość, mam wrażenie, bardziej przypomina nam spalacz tłuszczu, jakiś egzogenik, niż bardziej właśnie pobudzacz do działania przez tutaj swój skład. No na pewno można liczyć na jakąś pompę, mrowienie, ale tutaj właśnie te ekstrakty z zielonej herbaty, czy właśnie L-karnityny i tak dalej, ekstrakty z pestek grapefruita, no one bardziej sugerowałyby tutaj, że mamy do czynienia z produktem przyspieszającym metabolizm, pobudzającym spalanie tłuszczu.
I tak, co jeszcze widzimy w opakowaniu? Ono jest ogólnie bardzo hermetycznie zamknięte. Te kapsułki nie chcą się <clears throat> za specjalnie przesuwać w tym opakowaniu, w tej folijce. Cóż, no zobaczmy jeszcze, co tutaj mamy w informacjach. A, są tutaj szczegółowe składniki jeszcze dodatkowo opisane, ale to mniejsza z tym, wszystko jest wypisane powyżej. Jak należy przyjmować tutaj ten produkt. Mamy napisane, że weź 5 kapsułek 30 minut przed treningiem, najlepiej na pusty żołądek. No właśnie, jeżeli mamy jakieś tam problemy, to powinniśmy spożywać mniej, jeżeli wiemy, że będą problemy, no, że należy spożywać to ewentualnie też z posiłkiem jako suplement diety, zróżnicowany suplement diety, nie substytut. No, także myślę, że odpakujemy to sobie. No, postaram się to zrobić jedną ręką, bo jestem akurat właśnie w drodze na siłownię. Nie wiem, czy mi się uda, ale coś już strzela, coś tutaj się otwiera. Zobaczymy. Może, a może jednak nie. Dobra, pozwólcie, że spauzuję. Ok, udało się otworzyć. Wyciągam jedną tabletkę. Zobaczmy, czy złapie ostrość. Ok. Widzimy, że tabletki są... No nie są to najmniejsze tabletki. Wydaje mi się, że Active Labu kofeina jest zdecydowanie mniejsza. Jest tutaj, co ciekawe, kapsułka logowana nazwą firmy, producentem SciTec, z jeszcze tutaj logami. Ma ona czerwony kolor, nie przepuszcza środka, nie widzimy, jaki jest skład, ile tego proszku w środku jest, nic się nie sypie, wszystko wydaje się być zapełnione pod sam czubek, także nie pozostaje mi nic innego niż teraz właśnie spożyję to, pójdę na trening, dzisiaj robię nogi, więc takie pobudzenie bardzo mi się przyda. Zobaczymy, jak to będzie działało i za chwilę będę pewnie kontynuował opowiadanie w tym filmie. Ok, jeszcze tylko krótko dodam, że właśnie tutaj 5 tableteczek spożyłem. Muszę powiedzieć, że połykają się one dosyć łatwo, stosunkowo łatwo w porównaniu do swojej wielkości.
Ale tak sobie myślę, że na dobrą sprawę, gdyby przed każdym treningiem łykać ciągle te 5 tabletek, no jest to bardzo uporczywe. Mają one taki dziwny zapach, coś takiego jakby suszone mięso, zaschnięte, nie wiem, trochę jakby tak saletrą posypane. Też dawało się wyczuć w dotyku, że były takie posypane jakimś takim białym proszkiem. Też ten nalot jest tutaj widoczny w opakowaniu. Postaram się to jakoś to tak uchwycić w miarę wydajnie. O, widzicie, taki lekki, taki, nie wiem, ten proszek, z czym on jest spowodowany, co to jest, a jaki. Opakowanie właśnie też tak po otwarciu ma taki dziwny zapach, taki słony, jakby, nie wiem, zasnięta woda z solą, mięso solone, coś w ten deseń. No ale nic, teraz jadę na siłownię, już wcześniej mówiłem i zobaczymy, jak to tam będzie sobie działało. Także do usłyszenia znowuż za chwilę.
Witam ponownie, tym razem już po spożyciu Hot Blooda. Cóż, no jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Nie oczekiwałem wiele od tego produktu, a jednak okazało się, że bardzo pozytywnie na mnie zadziałał. Nie mówię tutaj już, to co teraz mówię, nie jest świeżo po treningu, jest to po spożyciu dwóch próbek, ponieważ potem dostałem jeszcze jedną do testu, aby sprawdzić, czy te moje odczucia się powtórzą. Faktycznie się powtórzyły. Co muszę powiedzieć? Na pewno zwiększa się chęć do ćwiczeń, zwiększa się pompa, rośnie także, jakby to powiedzieć, potliwość, co w sumie mogłoby być takie nawet oczywiste. No jest to produkt godny polecenia, mile mnie zaskoczył, nie sądziłem, że aż tak będzie, aż tak będę to odczuwał. Szkoda tylko, że wersja w tabletkach to trzeba na jedną porcję mamy 5 tabletek, a wersja saszetkowa, czyli proch tak zwany inaczej, proch to 15 gram na jedną porcję, czyli no niestety trochę sporo się wydaje. W sumie nawet już nie pamiętam, czy to 15, czy 25. Oczywiście zrobiłem zdjęcia tej saszetki prochu z tym produktem. Teraz zapewne Wam się to wyświetla.
Także co mogę powiedzieć? No, polecam jak najbardziej dla osób, które chcą właśnie takiej motywacji, pobudzenia. Znaczy nie jest to pobudzenie typu dostajemy kopa, jest to po prostu pozytywna energia, euforia, taka chęć do ćwiczeń, motywacja zwiększona. Oczywiście wpływ na siły tutaj nie był żaden w tym produkcie, mimo tych kreatyn ciężko powiedzieć, że w jakikolwiek sposób moja wytrzymałość wzrosła, czy też siła wzrosła, ale chęć do ćwiczeń jak najbardziej się poprawiła, zwiększyła się potliwość. Także ogólno, aha, co ciekawe jeszcze i najważniejsze, mimo niewielkiej ilości kofeiny zmierzyłem sobie ciśnienie po treningu, godzinę po treningu. Wyniosło ono 160 na 110 albo 160 na 120 i puls 110. Także trzymało bardzo długo. No, muszę powiedzieć, że tutaj właśnie ta próbka jedna trzymała mnie kilka godzin jeszcze po treningu. Cały czas miałem ochotę taką na ćwiczenia. A też tak samo było po spożyciu prochu. Również, znaczy ciśnienia już nie mierzyłem, ale czułem chęć do ćwiczeń jeszcze długo, długo po tym, jak zażyłem ten środek. Także no, na pewno działa, jest skuteczny. Od siebie polecam. Także dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, piszcie co dobrze, co źle. Ćwiczcie ostro, trzymajcie się, na razie.